<clears throat> Witam w kolejnym filmie. Tym razem odpowiemy sobie na pytanie, jaką pod względem budowy latarkę kupić, aby była najbardziej uniwersalna, spełniała najwięcej potrzeb oraz funkcji. Raczej nie będę tutaj mówił typowo o firmach i producentach, typowo skupimy się na budowie. Film przeznaczony głównie dla osób, które w żaden sposób nie mają styczności z latarkami, a potrzebują jednej czy tam dwóch uniwersalnych, możliwie najbardziej latarek do celów typowo użytkowych. Także przechodząc już do filmu, może zaczniemy od budowy, która jest najbardziej popularna. Myślę, że tego typu latarki posiada najwięcej osób. Są to latarki o budowie tak zwanej równoległej. Budowa ta charakteryzuje się tym, że źródło światła skierowane jest równolegle do obudowy latarki. Latarki tego typu budowy mają wiele minusów, to znaczy mają mnóstwo ograniczeń, jeśli chodzi o montaż, trudno je wykorzystać w inny sposób niż tylko trzymając. Ja akurat w pewien sposób to obszedłem, dlatego że użyłem zwykłego montażu do latarki czołowej, założyłem go na latarkę równoległą i nakładając sobie za pomocą paska elastycznego na głowę, mając z boku montaż latarki, latarka w pewien sposób oświetla nam drogę przed nami, mamy wolne ręce, natomiast nadal jest niekomfortowa zmiana kątów świecenia, ustawiania, gdzie chcemy, żeby ta latarka świeciła i tak dalej, i tak dalej. Warto również, żeby latarka miała magnes w obudowie i ta również magnes posiada. Natomiast znowu, z uwagi na konstrukcję niesie to z sobą wiele ograniczeń. Między innymi takie, że jeżeli przyczepimy w ten sposób latarkę do powierzchni poziomej, no to świeci nam tylko w dół. Jeżeli przymocujemy latarkę w ten sposób do powierzchni pionowej, no to świeci nam tylko na wprost. Nie mamy łatwej możliwości, aby tego typu konstrukcje świeciły inaczej. Więc jak tutaj można się prosto domyślić, latarki tej budowy odpadają. No i przejdźmy sobie dalej. Dalej mamy latarki typowo czołowe, czyli będą to te dwie. Ich konstrukcje również niosą ograniczenia ze względu na to, że głównym ich przeznaczeniem tak naprawdę jest noszenie na głowie przy pomocy elastycznej opaski. Ciężko będzie je montować gdzieś na plecaku, w jakichkolwiek innych miejscach, nie posiadają żadnych magnesów, więc tak naprawdę możliwość zamontowania ich na jakimś stałym przedmiocie wiąże się z tym, że musimy ją po prostu zawiesić na załączonym pasku, wtedy będzie nam świeciła.
Mają też minusy tego typu, że są dość mocno ograniczone, jeżeli chodzi o regulację kątów świecenia i tak dalej. Z ich plusów na pewno to, że są leciutkie, na pewno to, że są malutkie, nie będą przeszkadzały na czole, czy to na kasku, czy gdziekolwiek. Łatwo je schować w kieszeni. Obudowy plastikowe mają też taki plus, że znaczy plastikowe, obudowy z tworzywa mają też taki plus, że nie nagrzewają się aż tak bardzo latem od słońca, nie wyziębiają się aż tak bardzo zimą na mrozie. Także latarki do rozważenia natomiast znowu mają sporo ograniczeń w stosunku do tego, ile za nie płacimy, więc jak można się domyślić, również odpadają z tej naszej klasyfikacji, czyli tego, że latarka ma być najbardziej uniwersalna. No i mamy tutaj kolejny typ latarek, czyli tego typu. Latarka również z przeznaczeniem w teorii uniwersalnym, w praktyce również jako typowo czołówka. Tego typu latarki nie posiadają żadnej regulacji kąta świecenia, nie posiadają żadnej regulacji ustawienia światła oprócz zmiany jego mocy. Natomiast dzięki temu, że mamy transparentną obudowę, po włączeniu światła strumień światła jest tak mocno rozproszony, że praktycznie bez żadnej regulacji świeci nam pod same stopy, jak również bezpośrednio do góry. Światło jest idealnie rozproszone po całości. Jaki jest plus tego typu konstrukcji? Ano plus jest taki, że są to bardzo dobre latarki do pracy w pomieszczeniach, do pracy przy samochodzie, do pracy w warsztacie. Dzięki temu, że światło jest idealnie rozproszone, nie refleksuje nam od żadnych przedmiotów metalowych, blach i tak samo nie oślepia nas w żaden sposób przez to, że poświecimy sobie gdzieś tym najjaśniejszym punktem blisko twarzy. Także latarki, które również posiadają mnóstwo ograniczeń, dlatego znowu odpadają. No i kolejny rodzaj konstrukcji latarek, które nam pozostają, są to latarki tak zwane kątowe. Czym tego typu latarki się charakteryzują? Ano tym, że źródło światła skierowane jest pod kątem do korpusu obudowy. Czyli obudowę mamy w taki sposób, źródło światła świeci nam w taki sposób. Możemy wyróżnić kilka rodzajów latarek kątowych. Są to latarki, które źródło światła mają na końcu obudowy, tak jak w tym przypadku. Mamy też tego typu latarki kątowe, które źródło światła mają na środku obudowy. Czyli w tym przypadku wypadłoby to gdzieś tutaj.
Latarki, które tutaj przedstawiam na filmie, są typowo przykładowe ze względu na to, że zwyczajnie miałem je pod ręką. Latarki ze źródłem światła na środku akurat nie mam teraz pod ręką, natomiast nic to nie przeszkadza, ponieważ jeżeli mamy do wyboru, lepiej wybrać budowę, w której źródło światła jest na końcu obudowy. I teraz pytanie, dlaczego tego typu konstrukcja, czyli latarka kątowa ze źródłem światła na końcu obudowy, w mojej opinii wygrywa? Jest to najbardziej uniwersalna budowa, jest to budowa, która daje najwięcej możliwości montażowych, najwięcej możliwości wykorzystania oraz uniwersalności. Także w tym momencie sobie do tego przejdziemy. Ale zanim to, może zacznijmy sobie jeszcze od ładowania. Tutaj akurat mamy możliwość ładowania USB mikro, czyli to stare. W tym momencie już wszędzie mamy USB-C, więc kolejny minus. Natomiast jeżeli ktoś zastanawia się nad zakupem jednej typowo latarki, ja i tak nie skupiałbym się tutaj na ładowaniu. Ja i tak nie skupiałbym się tutaj na ładowaniu tej latarki poprzez jakiś tam kabel czy ładowarkę dołączoną przez producenta. Dlaczego? Dlatego, że przeważnie te ładowania trwają długo. Ja tak naprawdę tego typu latarek, mając kilka czy tam kilkanaście sztuk, no to można sobie pozwolić na to, że podłączamy taką ładowarkę i zostawiamy latarkę na kilka godzin. Natomiast jeżeli miałbym jedną czy dwie sztuki, czy na przykład wyjeżdżam gdzieś tam z dwiema latarkami, to ja robię to w ten sposób, że zabieram sobie po prostu kilka akumulatorków do tych latarek, ładowarkę i powerbank, czy ładowarkę i źródło zasilania. I zwyczajnie, jeżeli mi latarka pada, odkręcam obudowę, wyjmuję baterię, wkładam pełną, w sensie akumulatorek wkładam pełen i wszystkie rozładowane sobie ładuję. Dzięki temu latarka jest zdolna do pracy w ciągu minuty, pół minuty. Uważam, że w latarkach taktycznych, czy w latarkach, które mają służyć jako jedyne, czy przykładowo kiedy mamy tylko dwie sztuki, nie ma najmniejszego sensu bawić się w ładowanie przez jakieś tam ładowarki, zestawy i poprzez korpus latarki, bo trwa to niewspółmiernie długo, tak? Przykładowo tutaj mamy 18650 zwyczajny akumulatorek. Przez ładowarkę i port w latarce ten akumulatorek ładuje się bodajże około 6 godzin, 6, 7, jakoś tak, 5, 6, 7, w zależności od tego, jakie mamy warunki.
Natomiast kiedy wyjmuję sobie ten akumulatorek, wkładam go do przeznaczonej do tego typu inteligentnej ładowarki, do tego typu baterii litowo-jonowych, wkładam go sobie do takiej ładowarki, ona sobie sprawdza parametry i ładuje mi do pełna w ciągu 2 godzin, półtorej. Przy tym jeszcze sprawdza stan, temperaturę i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że jest to trochę bezpieczniejsze rozwiązanie niż ładowanie przez port w latarce, a druga sprawa też jest dużo szybsze, tak? Więc myślę, że nieporównywalnie szybsze do tego, żeby się bawić z jakąś ładowarką. No i teraz przejdźmy sobie już typowo do samej budowy latarki. Dlaczego tego typu budowa jest najbardziej uniwersalna i najbardziej polecana przeze mnie? To akurat będzie omówienie na przykładzie latarki z firmy Armytek. I tutaj nie bądźcie w błędzie, ja akurat nie polecam tych latarek ze względu na to, że przejechałem się na gwarancji, jaką mają opisaną, tak? Czyli gwarancja na te latarki to tylko 2 lata i od sprzedawcy. Jeżeli chcecie wyegzekwować jakąkolwiek gwarancję od producenta, niestety producent nie reaguje. Także nie polecam marki Armytek. Natomiast tak jak mówię, miałem tą latarkę pod ręką, więc na jej podstawie omówimy sobie budowę. No i teraz przechodząc, dlaczego budowa kątowa ze źródłem światła na końcu obudowy jest najlepsza? Dlatego, że przeważnie zakupując tego typu latarki, oprócz latarki dostajecie klips, który sobie możecie na nią zamontować. I teraz po montażu klipsa, praktycznie rzecz biorąc, tylko wyobraźnia ogranicza nas w związku z tym, jakie mamy możliwości zamontowania tej latarki. To znaczy, montując sobie klips na obudowie, przykładowo w tej pozycji tutaj, możemy sobie tą latarkę mocować na rancie kieszeni koszuli, na rancie kieszeni spodni, obracając sobie go w ten sposób, oświetla drogę przed nami, na szelce od plecaka, na namiocie, na ściance namiotu, no tak naprawdę gdziekolwiek. No jeżeli mamy ten klips, to ogranicza nas jedynie tylko i wyłącznie wyobraźnia. Jeżeli chcemy, żeby latarka nie była do końca widoczna, a jednak w typowo dostępnym i użytkowym miejscu, na przykład na rancie koszuli, na rancie kieszeni w koszuli, no to wystarczy, że klips obracamy sobie w tą stronę Wkładamy korpus do kieszeni i zaczepiamy o zewnątrz, także klips mamy na zewnątrz i wystaje nam tylko końcówka latarki ze źródłem światła. Mamy bezproblemowy dostęp do włącznika. Włączamy latarkę, czy tam włączamy latarkę. Latarka nam śmiga, nic się zupełnie z tym nie dzieje, a nie jest jednocześnie widoczna w całości. To samo w kieszeni spodni. Przekręcamy sobie klips na bok, wkładamy korpus do kieszeni, zaczepiamy tak, że klips jest na zewnątrz, uruchamiamy, latarka oświetla nam drogę, jest mało widoczna. Także same, same plusy. Ponadto, jeżeli mamy tego typu latarkę, to bez żadnego problemu możemy jej używać jako pełnoprawną czołówkę. Natomiast wszystkie systemy montażowe takich latarek, w większości wszystkie, dostarczane przez producentów w tego typu latarkach, są kiepskiej jakości. Po pierwsze są to twarde, nieelastyczne plastiki, które po pierwszym upadku się połamią. Przynajmniej w moim przypadku tak było, że z jakich firm by to nie było, to po upadku taki montaż się łamał i był bezużyteczny. I teraz w jaki sposób ja to sobie rozwiązuję? Ano w taki, że wziąłem zwykłą elastyczną taśmę, zszyłem ją ręcznie przy pomocy nici i igły, dodatkowo skleiłem, zamocowałem na opaskę elastyczną, którą zakładamy na głowę i w taki sposób mamy tani, niezawodny i najbardziej chyba odporny na upadki montaż, jaki może być. Dodatkowo, kiedy się zabrudzi, ten akurat już jest brudny, bo jak widać wszystko, co mamy zużywane, wrzucamy do pralki, pierzemy, nie ma kłopotu. I teraz jak sobie to montujemy? Ano w możliwie najprostszy sposób wsuwamy. I jak widać, tego typu montaż daje nam nieograniczone możliwości, jeżeli chodzi o regulację światła. Możemy sobie latarkę ustawić tak, żeby świeciła nam na czoło. Możemy do góry, możemy do dołu, możemy pod takim kątem, możemy na wprost, możemy pod takim. No nie mamy jakichkolwiek ograniczeń. W każdą stronę, w którą chcemy, możemy sobie latarkę ustawić, zamontować. Możemy ją wsunąć w ten sposób, możemy ją wsunąć tak, że źródło światła będzie z tej strony. Najlepszy możliwy montaż do wszelkiego rodzaju latarek, jaki ja sobie robiłem i z jakiego korzystałem. Także to jest super sprawa i znowu mamy latarkę totalnie bez ograniczeń.
jednobryłową, która daje nam wiele możliwości. I teraz jaki znowu jest plus tego typu montażu, który ja tam sobie wymyśliłem, wykonałem? Ano plus jest taki, że jeżeli nie używamy tej latarki jako czołówki, czyli nie nosimy jej założonej na głowie, wystarczy, że przełożymy sobie tą opaskę przez głowę, założymy na szyję i latarka swobodnie opiera nam się o klatkę piersiową, nie przeszkadza nam zupełnie, a jednocześnie cały czas jest w zasięgu ręki. I wystarczy, że kiedy mamy tą latarkę, tą opaskę założoną na szyi, latarkę opartą o klatkę piersiową, wystarczy naciśnięcie przycisku, ustawienie kąta świecenia i latarka, kiedy jest na szyi, działa nam cały czas, oświetla to, co dzieje się przed nami. A jednocześnie, jeśli nie chcemy, nie musimy jej mieć na głowie. Także znowu kolejny plus. Jaki jest następny plus tego typu montażu? Ano taki, że zakładając sobie tą opaskę na szyję i nie używając latarki, wystarczy, że włożymy sobie tą latarkę pod bluzę i tak naprawdę nie rzuca się zupełnie w oczy. Czy to pod bluzę, czy zimą pod kurtkę. Plusy tego są takie, że raz, że zupełnie nie rzuca się w oczy. Dwa, że mamy cały czas łatwy i szybki dostęp. Trzy, jeżeli jest mróz, to latarka i akumulatorek są chronione przed tym mrozem. Jeżeli znowu jest upał, to dzięki temu, że włożymy sobie pod koszulkę czy pod bluzkę, latarka jest chroniona przed słońcem. Także znowu same plusy. A jednocześnie, kiedy chcemy tej latarki użyć, wystarczy, że wyjmiemy spod bluzy, spod kurtki, spod koszulki, nie musimy jej zakładać na głowie, opiera się o klatkę, włączamy, czy tam włączamy, opiera nam się o klatkę, oświetla drogę przed nami, a jednocześnie nie zwraca na nas aż tak uwagi, jak mielibyśmy ją przykładowo na czole. Także same plusy tego typu rozwiązania i znowu same plusy budowy latarki w sposób kątowy. Teraz, co jeszcze w latarce się przydaje? Jeżeli potrzebujemy sobie zdemontować, zwyczajnie zsuwamy, odkładamy, mamy czystą latarkę gotową do pracy. Teraz jakie kolejne plusy tego typu budowy latarki? Tego typu latarkę możemy swobodnie używać jako ręczną, możemy swobodnie używać jako warsztatową, możemy swobodnie używać jako jakąkolwiek, jaka tylko przyjdzie nam ochota. Znowu ogranicza nas tylko wyobraźnia. Także myślę, że jako latarka do samoobrony może by się, znaczy u kogoś tam może by się sprawdziła, żeby gdzieś tam w razie W, u mnie nie za bardzo, no bo jak zacisnę ją w pięści, to praktycznie nie wystaje, więc jakby u mnie się to nie sprawdzi w tym celu, ale Także przechodząc dalej, co warto, aby tego typu latarka miała, która ma być najbardziej możliwie uniwersalna? Warto, aby gdzieś w obudowie znajdował się magnes. I teraz znowu ja uważam, że najlepiej, aby magnes był w dolnej podstawie. I dlaczego tak? Ano dlatego, że kiedy przymocujemy za pomocą magnesa na metalowej powierzchni pionowej, to znowu obracając sobie korpus, mamy tak naprawdę nieograniczoną możliwość regulacji, gdzie urządzenie nam świeci. Jeżeli przymocujemy na powierzchnię poziomą, ta sama sytuacja. Znowu mamy nieograniczoną możliwość regulacji, gdzie latarka nam świeci. Także znowu same plusy. I teraz, dlaczego akurat jest to tak fajne w latarce kątowej? Ano dlatego, że ja niejednokrotnie używając albo potrzebując dodatkowego światła przy na przykład rozładunku jakiejś przyczepy, naczepy, czegokolwiek, wystarczyło, że zaczepiłem sobie o burtę tego typu latarkę. Ona świeciła typowo na towar, nie oślepiała mnie, była rozświetlona cała przyczepa, naczepa. Brałem sobie towar, wyciągałem, zupełnie w niczym mi nie przeszkadzała. No i znowu to jest zdecydowany plus, którego nie będzie w przypadku latarki równoległej. Dlatego, że no ciężko by było przymocować o burtę tak, żeby świeciła nam na wyjmowany towar. Najczęściej będzie świeciła na drugą burtę, tak? Także tutaj znowu latarka kątowa ma ten nieograniczony plus, że mamy o wiele większą możliwość regulacji wszelkiego rodzaju świecenia przy magnesie. Teraz, skoro o plusach mowa, magnes również przydaje się w zwyczajnym użytkowaniu codziennym. Dzięki temu, że mamy go w latarce, którą nosimy przy sobie, no to nie musimy go nosić gdzieś tam oddzielnie. I po co taki magnes może się przydać? Ano do podnoszenia wszelkiego rodzaju metalowych przedmiotów, które gdzieś tam wpadły w jakieś ciasne przestrzenie, tak? Czy to klucze, czy to jakieś nakrętki, cokolwiek. Wszystko za pomocą tego urządzenia sobie wyjmiemy. Można nawet odkręcić tą obudowę i też warto, aby magnes był mocowany w taki sposób, że można go łatwo zdemontować. Dlatego, że jeżeli potrzebujemy, możemy odkręcić tą obudowę. Możemy odkręcić tą nakrętkę z magnesem, przywiązać do sprężyny kawałek sznurka i przykładowo wrzucić w jakąś ciasną przestrzeń, gdzie wpadły nam na przykład kluczyki, jakiekolwiek rzeczy. Złapiemy tą rzecz, wyciągamy, odzyskujemy. Także kolejne plusy. Jakie są następne plusy posiadania magnesu? No takie, że przykładowo ja wykorzystuję do rozsypanych nakrętek czy tam śrubek. W jaki sposób? No zwyczajnie, przykładowo powiedzmy, że rozsypały nam się tutaj nakrętki. Bierzemy magnes, zbieramy, obieramy, zbieramy, obieramy, odkładamy. Także dużo, dużo, dużo bardziej łatwo niż bawić się ze zbieraniem ręcznym. Co do kolejnych minusów, znaczy minusów, co do kolejnych plusów. Albo w sumie tych plusów jeszcze jest kilka, ale to może w następnych filmikach poruszymy, jeżeli będzie zainteresowanie tego typu kontentem. Natomiast teraz powiedzmy o minusach, kiedy mamy magnes przy obudowie. Minusy są również. Jakie? Takie, kiedy w momencie pracy z jakimkolwiek metalem, czy to cięcie, czy szlifowanie, czy piłowanie, czy jakiekolwiek inne obróbki wszelkiego rodzaju metalu, czy też przebywanie w przestrzeni, gdzie obrabiany jest jakkolwiek metal, czy też był obrabiany metal. Jeżeli zbliżymy się do jakichkolwiek opiłków, magnes wszystko nam złapie, czyli mówiąc wprost, cała ta część obudowy będzie zwyczajnie oblepiona opiłkami. I teraz jest to dość mocno uciążliwe ze względu na to, że wbrew pozorom trudno jest te wszystkie opiłki wyczyścić, zwłaszcza że powierzchnia przykładowo tej latarki jest taka dość chropowata. I teraz trudno jest te wszystkie opiłki obrać, jest to dość mocno upierdliwe, uciążliwe, a jeżeli niedostatecznie dobrze oczyszczoną latarkę włożycie sobie do kieszeni, do torby, gdzieś tam, gdzie przenosicie jakieś przedmioty, to zanieczyści Wam się ta przestrzeń, potem włożycie coś innego i Wam się to wszystko usyfi w tych opiłkach, porysuje i tak dalej, więc dość trochę bez sensu. I teraz jak ja to rozwiązuję? Ano ja rozwiązuję to zwyczajnie tak, że kiedy idę z tą latarką do pracy w jakimkolwiek warsztacie, po prostu to, co mam pod ręką, czy to będzie izolacja, czy taśma klejąca, czy zwykła folia, owijam tą część, gdzie znajduje się magnes. I teraz po owinięciu magnes nadal działa, a wszelkiego rodzaju opiłki czy jakieś dziadostwa, które ten magnes nam połapie, po skończonej pracy zwyczajnie zrzucamy folię, taśmę, czy to czym owinęliśmy, mamy czystą latarkę w ciągu sekundy. Także znowu same plusy. Jaki jest kolejny plus tego typu rozwiązania, czyli owijania tego końca obudowy? Ano taki, że kiedy mocujemy latarkę za pomocą magnesu, który jest zabezpieczony folią, taśmą, czy co tam mamy pod ręką, to nie niszczymy powierzchni lakierowanej aż tak bardzo. W pewien sposób zawsze jest ona lepiej zabezpieczona, niż gdybyśmy tej folii, czy taśmy, czy czegokolwiek nie mieli.
No i jakie są kolejne plusy tego typu konstrukcji latarki? Kiedy używamy tej latarki jako czołówki i przykładowo poruszamy się w jakiejś grupie, na przykład w pomieszczeniach, dzięki temu, że mamy dowolną regulację sposobu świecenia, możemy obrócić tą latarkę maksymalnie ku górze. Światło będzie nam się odbijało od sufitu i rozproszone rozświetlało całe pomieszczenie, a jednocześnie kiedy spojrzymy na towarzyszy, nie będziemy się nawzajem oślepiać. Także kolejny plus, którego raczej nie znajdziecie w innych konstrukcjach. Taka sama sytuacja ma miejsce, kiedy pracujecie w terenie. To znowu, jeżeli latarka będzie ustawiona jak tradycyjna czołówka, czyli świeciła nam w ten sposób, kiedy spojrzymy na siebie, oślepimy się w pewien sposób. Nawet nie w pewien, tylko zwyczajnie się oślepimy. I znowu, kiedy opuścimy sobie światło, będzie nam świeciło pod nogi, będziemy widzieli, co dzieje się przed nami, będziemy mogli się spokojnie i bezpiecznie poruszać. Natomiast nie oślepimy się nawzajem, kiedy znowu na siebie spojrzymy. Kolejny plus tego typu ustawienia jest taki, że rozświetlany jest teren mniej więcej w pobliżu nas, a nie tak jak w tym przypadku rozświetlany jest cały teren, gdzie po prostu z kilometra czy kilku można nas zauważyć. Także znowu kolejne plusy tego typu konstrukcji. Kolejnym plusem, jeżeli poruszamy się w pomieszczeniach, ustawimy sobie światło ku górze, dzięki temu rozproszone będzie nam rozświetlało całe pomieszczenie równomiernie, jest to, że wchodząc do pomieszczenia, gdzie mamy jakieś refleksujące płytki, lustra, szyby, cokolwiek, nie będziemy się oślepiać mimochodem, tylko zwyczajnie wszystko będziemy dobrze widzieć. Także tak jak mówię, ta budowa praktycznie same plusy. I myślę, że w tym momencie byłoby to tyle, tak? Tych plusów jest jeszcze kilka i mam jeszcze kilka patentów na różnego rodzaju de facto latarki, na ich montaże i dodatkowe funkcje. Mam też kilka patentów, w jaki przerabiam sobie tego typu latarki, na przykład akurat tą, ale je zdemontowałem. W tym momencie ta latarka wygląda jak praktycznie firmowa. Natomiast jeżeli będzie jakiekolwiek zainteresowanie, to nagram kompletne filmiki o każdej z tych latarek i o większej ilości latarek, które posiadam.
Natomiast to będzie raczej w przyszłości. Także podsumowanie i odpowiedź na pytanie, jaką latarkę kupić, aby była najbardziej uniwersalna, najbardziej pożyteczna, najbardziej praktyczna, a jednocześnie w miarę niezawodna i wydając jak najmniejszą sumę pieniędzy możemy mieć latarkę, która spełni wszystkie potrzeby i oczekiwania. Najlepszą latarką jest latarka o budowie kątowej, czyli tego typu, gdzie światło świeci nam pod kątem w stosunku do obudowy. Najlepiej, aby źródło światła znajdowało się na końcu obudowy, daje to najwięcej możliwości. Najlepiej, aby latarka tego typu posiadała magnes. No i w sumie to jest tyle. Także latarka kątowa z magnesem tak naprawdę zapewni Wam najwięcej możliwości wykorzystania. No i myślę, że w tym filmie byłoby to na tyle. Jeżeli byłyby jakieś pytania, zapraszam do komentarzy, subskrypcji oraz śledzenia. Będą się pojawiały kolejne materiały. Pozdrawiam wszystkich oglądających, pozdrawiam subskrybujących i komentujących. Także do zobaczenia, dzięki i miłego dnia.